Witam w Patrolu Reporterów, wspólnym programie Telewizji Gdańsk i Gazety Wyborczej. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie nas potrzebujecie. Staramy się pomagać nie tylko ludziom, także starym żaglowcom.
O stalowych kadłubach mówi się, że trafiają na żyletki, no, drewniane najwyżej do kominka.
Vid sidan av den professionella museivärlden, vi har en slogan och det är att det bästa sättet att bevara ett fartyg eller en båt är att seglas, användas.
Wśród ruchu właścicieli tradycyjnych łodzi jest takie powiedzenie, że najlepszym sposobem ochrony łodzi, najlepszym sposobem zachowania ich dobrej kondycji to pozwolić im po prostu pływać. Z Karlskrony do Ekenas jest sześćdziesiąt kilometrów. Właśnie tam udało nam się trafić do szkutnika, który pracował przy budowie generała Zaruskiego.
Du får gå lite närmare här för jag hör inte riktigt vad du säger.
Należę do trzeciego pokolenia szkutników.
Jag ska titta honom i ögonen också, jag ska be.
Dziadek zakończył pracę w tysiąc dziewięćset dziesiątym, potem mój ojciec robił łodzie, a w tej chwili syn przejął warsztat.
Att mina fäder, far och farfar byggde, så det var inte mycket att snacka om utan det var bara att fortsätta i deras spår.
Dla mnie wybór był dość prosty, dlatego że zarówno ojciec, jak i dziadek budowali łodzie.
Som väl var så trivdes jag med det. Ja, det var ju en sån stor båt som skulle sjösättas med så primitiva medel.
W tym czasie w rodzinach w Szwecji nie było tak dużo rozmów na temat wyboru zawodu. Na tym terenie szkutnictwo to natura człowieka.
Man satte en, en såpad ränna under kölen och sen la man dessutom styrningar vid sidorna.
Wodowanie jachtu to było dla mnie bardzo wielkie przeżycie. Duża jednostka została zwodowana tutaj prymitywnymi środkami.
Sen kilade man under denna ränna till hela tyngden kom på den.
Żeby to wodowanie mogło być możliwe, została zbudowana specjalna rynna z drewna.
Och då började båten sakta glida och sen blev det mer och mer.
Jednostka była zabezpieczona przed zjazdem przy pomocy specjalnych klinów drewnianych, które stopniowo były wybijane.
Sen var det ju ett äventyr att den kom på rätt köl i sjön.
I ja, będąc na pokładzie, czułem, że jednostka zaczyna się zsuwać.
Och visst var mycket spännande. Tycker absolut att den ska segla fortfarande.
A potem nabrała ogromnego rozpędu i z wielkim pluskiem wpadła do wody.
Den är byggd för att segla. Nej, men den är gammal, man får inte begära för mycket. Den har ju använts mycket och den är gammal.
Właśnie wtedy ciśnienie bardzo wysoko mi podskoczyło.
Ja, det tycker jag var väldigt roligt att det kommer folk från Polen.
Bardzo cieszę się, że przyjechaliście z Polski, żeby popatrzeć na miejsce, w którym został zbudowany ten jacht.
För vi polackerna beställde, ni beställde denna båt här i Sverige nittonhundratrettionio.
W tym czasie nazywał się Kriseren.
Sen kom ju kriget och då blev det tyst från er sida.
Jestem bardzo dumny, że mogłem go budować.
Med det vill jag överlämna dem till dig, varsågod.
Tack ska du ha. Tack ska du ha.
Och hoppas vi får se skutan i aktion igen.
Ja, säkert.
Ja, det är byggnadsritningar samtliga av alla dess lag.
Są to główne plany budowy oraz plany montażowe dotyczące Zaruskiego i wyposażenia wnętrz.
Inredningsritningar, materialbeskrivningar och diverse.
Sposób zabudowy. Te dokumenty były używane podczas budowy łodzi i będą oczywiście ogromnie pomocne dla tych, którzy teraz robią podobną pracę przy renowacji generała Zaruskiego.
Jo, eftersom dessa ritningar har använts vid tillverkning av båten så är den ju mycket lämplig att fortsätta ha nu vid renoveringen.
Det är ju en, flera viktiga pusselbitar som visar hur
To są bardzo wartościowe dokumenty, ponieważ pokazują, w jaki sposób ta łódź była budowana i w jaki sposób ta łódź miała być później używana.
eh, Zaruski kom till, idén till att bygga det som heter Zaruski och vad den skulle användas till.
Poza tym jest to znakomita pamiątka zarówno dla Szwecji, jak i dla Polski, ponieważ pokazuje, w jaki sposób Szwedzi mogli przyczyniać się do rozprzestrzeniania dobrego imienia żeglarstwa na polskim wybrzeżu.
Det var alltså en inspiration ifrån ett lyckat verksamhetsområde i svensk trettiotal som fick spridning runt Östersjön, men som kriget slog sönder. Och jag är övertygad om att de här dokumenten kommer att vara ett viktigt instrument för att ge en god vägledning hur man ska restaurera.
Uważam, że te dokumenty mogą być znakomitą wskazówką, żeby znaleźć właściwy sposób na restaurowanie generała Zaruskiego.
Och jag har diskuterat med Bertil Lund och berättat vilka svagheter jag såg i fartyget.
Dyskutowałem z Bertilem Lundem na temat stanu kadłuba generała Zaruskiego i opowiadałem o pewnych problemach, które się pojawiają.
Och han har flera lösningar direkt hur man lätt ska kunna restaurera den så att den blir stark och seglingsduglig igen.
I Bertil Lund od razu miał mnóstwo pomysłów, w jaki sposób te problemy można byłoby rozwiązać. Parę godzin temu udało się zobaczyć po raz pierwszy te dokumenty. Jaki będzie ich los?
No moim zadaniem jest przekazać je obecnemu właścicielowi jednostki. Chodzi o to, żeby wyciągnąć maksimum informacji w nich zawartych, aby mogły posłużyć temu, żeby ta jednostka zaświeciła tym blaskiem, którym świeciła poprzednio.
To jest siedemdziesięcioletnia łódka, więc ma prawo ulec pewnej destrukcji. Poza tym no, x lat eksploatacji, nie do końca przemyślane, podejmowane decyzje też mają wpływ na to, że niektóre elementy muszą być wymienione właśnie, które podległy destrukcji. Najważniejsza część, czyli ten szkielet, jest w bardzo dobrym stanie. To jest podstawa do tego, żeby dokonać tej odbudowy. Naruszono pewne elementy konstrukcyjne. Powiększenie, czyli zmniejszenie pokładu i przecięcie niektórych wiązań poprzecznych spowodowało osłabienie konstrukcyjne. Efekt jest taki, że no, pokład jest w tej chwili nierówny, przypomina falę przysłowiowego Dunaju.
Na wymarciu w cudzysłowie są i szkutnicy, jak i są problemy z materiałem, a jacht wykonany jest z dębu i to z przekrojów o dosyć znacznej średnicy. Niemniej jednak mamy już pomysły, mamy wiedzę, jak to zrobić i z kim to zrobić. W związku z powyższym no, już teraz pozostaje nic innego, tylko rozpocząć remont.
Pojemniki na wodę muszą zostać opuszczone do poziomu stępki i powinny opierać się na, na wręgach. Najniższy powinien Najniższa część powinna w związku z tym dotykać, dotykać dna. Najwyższa część powinna być podzielona na, na dwie części, z których każda powinna znajdować się po innej stronie pięty masztu.
Czyli bardzo szczegółowo.
Bardzo szczegółowo, oczywiście.
I te dokumenty mogą w istotny sposób pomóc w odbudowie Zaruskiego teraz.
Ale zdecydowanie.
Generał Zaruski będzie remontowany w dwóch etapach. Pierwszy etap to odbudowa kadłuba, to jest nasz priorytet. W tej chwili trwają prace przygotowawcze do remontu. Prowadzimy negocjacje z kontrahentem odnośnie właśnie remontu kadłuba. Dwa postępowania niestety, które się odbyły poprzednie, nie przyniosły efektu. Mówię o postępowaniach przetargowych. Niemniej jednak teraz już jesteśmy blisko finalizacji tego kontraktu. Myślę, że to najbliższe dni pokażą, kto będzie wykonawcą, a także za jaką kwotę będzie kadłub remontowany. Kolejny etap to już na bazie dokumentacji, którą już posiadamy, będzie odbudowana pozostała część, czyli nadbudówki, cały takielunek i inne elementy, które umożliwią pełną żeglugę. Planujemy, że w przeciągu dwóch lat jednostka będzie służyła tym celom, do których zostaje powołana, czyli będzie stanowiła jednostkę flagową miasta Gdańska oraz służyła dzieciom, młodzieży, a także promocji regionu w obrębie Morza Bałtyckiego i Morza Północnego.
Najważniejsze byłoby, żeby odtworzyć nie tylko samego Zaruskiego, ale myśl i sposób pływania, który miał sam generał Zaruski w momencie, gdy myślał o tej jednostce.
Z pewnością sprawa wymaga publicznej debaty, będziemy do niej wracać. I to wszystko w dzisiejszym Patrolu. Do zobaczenia.